Cześć, tutaj Leszek. W tym tygodniu miało być wideo o fenomenie gasów, ale się niestety nie udało. Nie wiem z kolei, czy ten film ma sens, ale chcę się dzielić z wami moim niesamowitym szczęściem, jakim jest życie z pasji. Dedykując to wideo jednocześnie każdemu mojemu widzowi, pamiętając, że ach, właściwie większość rzeczy, którą osiągnąłem, to dzięki bezinteresownej pomocy osób takich jak ty. Brzmi to niesamowicie pompatycznie, ale jest szczere i w jednym zdaniu zamyka tak naprawdę wszystko to, co, to o czym chcę pamiętać i pamiętam na, na co dzień. To konferencja Start It Up i fragmenty mojego ględzenia o prowadzeniu własnej firmy i często ciężkich początkach.
Zaczynałem jako, jako radiowiec, po pewnym czasie stwierdziłem, że to nie jest, że to nie jest dla mnie i skończyłem w końcu jako youtuber i to jest określenie straszne. Ty użyłeś świetnego określenia twórca. A najgorzej jak się mówi influencer, to są jednoznaczne, jednoznaczne skojarzenia. Ale w pewnym momencie po prostu stwierdziłem, że rzucam wszystko i będę, będę jeździć sobie na rowerze i być może kiedyś będę z tego, z tego żyć. Poświęciłem temu czternaście lat, z czego ostatnie pięć równolegle opracowałem plan ucieczki. Kiedy to okazało się, że ta praca jest dla mnie na tyle wyczerpująca pod względem psychicznym, że ja chcę sobie znaleźć jakiś taki cichy kącik, który będzie powiązany właśnie z czymś, co mnie aktualnie pasjonuje. Wówczas pasjonowały mnie y, motocykle, między innymi. Ale też tworzyłem kilka innych projektów, które położyłem i ich lista jest y, całkiem duża i każdy z tych rozdziałów to to jest, y, myślę, taki dobry rok, dwa stracone na różne próby, które podejmowałem i które to miały być sposobem na pójście na skróty, tak żeby rzucić sobie etat i w międzyczasie otworzyć firm, firmę, która będzie łatwa, prosta i przyjemna i będzie przynosiła mi y, bardzo dużo y, pieniędzy. I tak naprawdę udały mi się dwie rzeczy. Jedną z nich jest jednoślad kropka p l, to jest taki portal, który początkowo zajmował się tematyką małych motorowerów, skuterów. Było to związane właśnie z moją pasją, bo ja wtedy niesamowicie byłem, można powiedzieć, zafascynowany tym, że nie posiadając jeszcze wówczas prawa jazdy mogę się tak szybko przemieszczać po Warszawie. I nie muszę wcale na Alejach Jerozolimskich stać czterdzieści pięć minut w korku, tylko mogę, mogę być po piętnastu minutach już w radiu i o tyle dłużej mogę spać. I o tym pisałem, ale po pewnym czasie stwierdziłem, że to jednak może troszeczkę nie jest dla mnie. Wówczas stwierdziłem, po tym jak już założyłem pierwszy kanał na YouTubie, to był chyba dwa tysiące dziewiąty rok, że jednak lepiej mi jest bez silnika. Niemniej jednoślad kropka p l dzisiaj mm, działa do dziś. Ja zajmuję się w pięciu procentach Um, mam za to wspaniałych pracowników, którzy robią to dużo lepiej ode mnie i do, do tej pory odbieram właśnie telefony, gdzie tu ludzie mówią, jak super, że ty się już tym nie zajmujesz. I nie zajmuję się tym, ponieważ w dwa tysiące siedemnastym roku postanowiłem sobie, że otworzę jeszcze kanał o kolarstwie. To były mniej więcej gdzieś takie moje początki, mniej więcej trzydzieści kilo temu. To było mniej więcej tak, że szedłem sobie po ulicy i zobaczyłem, o wow, fajny rower, kupię sobie. No i to był właśnie mój pierwszy rower. Po kilku latach stwierdziłem, że fajnie by było być takim kolarzem może nieco bardziej na, na poważnie, może by warto było przy okazji rozwoju firmy zacząć też rozwijać może trochę siebie, może zrzucić by te trzydzieści parę kilogramów, ale skoro już mi tak dobrze poszło zrzucenie tych paru kilogramów, to co by, co by świat powiedział na to, jakbym założył swoją własną markę odzieży kolarskiej. No i w sumie tak, wylądowaliśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W międzyczasie jeszcze był COVID, który przyspieszył bardzo wiele różnych rzeczy. Między innymi właśnie stąd bierze się taka puenta, że często wiele różnych złych rzeczy, które się... Cześć Marek. Yy, nie widzieliśmy się trzydzieści lat. Yy, naprawdę. Mój przyjaciel z podstawówki, który powiedział, że tutaj będzie. Yy, to jest niesamowita historia zatacza koło. Ale kanwą tego wszystkiego, i wydaje mi się, że nie muszę wam o tym mówić, to jest właśnie zadanie sobie pytania, co mnie w życiu pasjonuje i co bym chciał w życiu, w życiu robić. Wszyscy chyba znają ten kadr i wiedzą, w jakim filmie padł, ale on jest niesamowicie mądry, chociaż sytuacja jest niesamowicie trywialna, to on mówi właściwie wszystko pod względem naszego życia zawodowego i często to jest tak, że mm, zdaje się nam, że jakiś pomysł na biznes, że jest totalnie bez sensu, ale kurczaki, co innego w życiu, w czym innym w życiu byśmy się, chcieli się zajmować, co nie sprawiałoby nam radości, co jednocześnie nie byłoby naszą pasją. Właśnie niesamowicie wartościowym jest obracanie się w jakiejś niszy. Nie każdy będzie miał szansę zostać Billem Gatesem, nie każdy z nas będzie miał okazję rozwinąć markę proszków do prania, która będzie w każdym markecie. Ale jeżeli sobie wyspecjalizujemy dany produkt i oprzemy się na jakiejś niszy, na jakiejś specjalizacji, która nas naprawdę fascynuje, to mamy o wiele większą szansę na powodzenie, ponieważ yy, znowu to, co robisz, musisz być co do tego przekonany. I podobnie kiedyś pan Blikle powiedział podczas jakiejś wypowiedzi yy, w internecie, że on nie mógłby sprzedawać pączków, które mu nie smakują. Właśnie jest to dla mnie niezwykle przykre, że jest mnóstwo osób, które sobie zadają pytanie, co tak naprawdę chcą w życiu robić, ponieważ by chciały zarabiać pieniądze. A moim zdaniem uzyskiwanie sukcesu finansowego jest ściśle skorelowane właśnie Z tym, czy kochasz to, co robisz i czy jesteś w stanie oddać się temu w sposób zawodowy w stu procentach albo czasami nawet i w stu czterdziestu. I chyba nie znamy takich osób spośród stu najbogatszych Polaków czy stu najbogatszych osób na świecie, które po prostu by były leniami albo takimi osobami, które się nie pasjonują tym, co robią. Mówiąc o rzeczach, które ja w życiu położyłem, a większość położyłem, położyłem z tego względu, ponieważ uważałem, że są jakieś drogi na skróty. Eee, że można mniej pracować, że można zrobić coś byle jak. Okazuje się, że prędzej czy później to w jakiś sposób się mści. Podobnie jak bałagan w papierach. Trener sportowy tak samo powie, nie ma ciągłego rozwoju formy. Są gorsze momenty, gorzej się wyśpisz. Eee, będzie się działo coś wokół twojego życia zawodowego, przez co e, tak naprawdę ta linia wznosząca to będą interwały albo cykle koniunkturalne i one występują absolutnie wszędzie. Tymczasem wydaje mi się, że jest mnóstwo osób, które oczekują od siebie i od świata tego, że będą tylko i wyłącznie poprawiały bieżący wynik. I trzeba mieć przez cały czas w tyle głowy i ja też staram się mieć przez cały czas w tyle, w tyle głowy to, że dzisiaj jest fajnie, to nie znaczy, że za tydzień też tak będzie i że muszę być przygotowany na, także na to, że gdzieś po drodze popełnię jakiś błąd, a popełniam ich mnóstwo, przez co będę musiał zrobić krok, krok wstecz. I tego się nie można bać, bo to jest po prostu w pełni naturalne. I ja tutaj sobie zawsze za przykład biorę Rafała Brzoskę i InPost. Kurczaki, ile razy ten facet lądował gdzieś ledwie powyżej zera. A jednak mimo to się podnosił i, yy, i odniósł niesamowity sukces na upartego. I jest to także związane bardzo często z tym, czy jesteśmy, czy jesteśmy pokorni, czy też nie. Ale tak jest nie zawsze. Ja się dosyć często właśnie śmieję z tego, że e, pojawiają się chociażby takie firmy, które są co roku zaskoczone tym, że co roku jest zbyt duże zainteresowanie fotowoltaiką w lecie. Często sobie mówię, że kurde, mógłbym coś takiego sobie walnąć na stronie, nie? Przepraszam, co roku w lecie jestem zaskoczony tym, że, że jest duże zainteresowanie, a wy klienci, ponieważ tak dużo kupujecie, macie grzecznie czekać na dostawy. Mógłbym sobie tak samo zrobić nad formularzem kontaktowym taki komunikat, ale serio, to się do dziś, do się do dziś zdarza i są ludzie i są firmy, które są zdziwione tym, że tak zły jest ich odbiór. Kiedyś sobie zrobiłem zdjęcie, bo pomyślałem, na pewno to wykorzystam, nie? Ale tak, tak i tutaj jest zero przesady. Chciałem wam jeszcze powiedzieć, że na tym zdjęciu widać zaklejony kosz, żeby tam, broń Boże, nikt nie wyrzucił śmieci spośród gości. To jest pizzeria, nawet dobrą pizzę mają. Naprawdę mają zarąbistą pizzę. I sobie tak zawsze próbuję dla beki samej zobaczyć, jakie są opinie, nie? Co z tego, że w tym lokalu pizza jest dobra, jak ja już do niej nie wrócę, nie? Co z tego, że mam zarąbiste ciuchy kolarskie, jeżeli ja uważam, że jestem mądrzejszy od mojego klienta i ja wiem lepiej, co on chce.
A to w dużej mierze wszystko jest związane znowu z pewną podstawą życiową, moim zdaniem, czyli po prostu szacunek do drugiego człowieka. Każdy klient jest człowiekiem, nawet się, jeżeli się z nim nie zgadzamy i ma trudny charakter, a my mamy gorszy dzień, to nic nie usprawiedliwia nas do tego, żeby go nie szanować albo żeby czuć się lepszym od drugiego człowieka w biznesie. I też sobie to mówię. Nie mam monopolu na rację. I tak samo dzisiaj mówiąc, wcale nie muszę mieć racji. Tej jakości mojego produktu, mojej firmy, czy też moich relacji z klientem, właśnie najważniejsze jest to, że to obie strony mają być zadowolone. Bez względu na to, czy ja sprzedaję dachówki, fotowoltaikę, czy gacie na rower, to ja chcę, żeby klient, płacąc za te gacie, był zadowolony, że je kupił, a ja zadowolony z tego, że ja mu je sprzedałem. I w tym wszystkim właśnie bardzo istotne jest też to, że każdy z nas ma prawo do tego, żeby popełniać błędy. Ja oczywiście też popełniam. Ja co dwieście zamówień się mylę. Daję damskie gacie zamiast męskich, dla przykładu. Jeżeli jest gorzej w twoim życiu, jeżeli coś się dzieje i przez to czegoś, to się tak brzydko mówi, nie dowozisz, powiedz o tym, że zdajesz sobie z tego sprawę, że czegoś nie dowozisz, ale zrobię wszystko, żeby w przyszłości było lepiej. I to niesamowicie zauważyłem, resetuje wiele różnych sytuacji, czy to w, w, w przypadku relacji B dwa B, czy, czy B dwa C. Otwarte często powiedzenie przepraszam, albo otwarte przyznanie się do tego, że z czymś po drodze w tle walczymy, jest w stanie sprawić, że y, mnóstwo osób nam to wybaczy i powie: stary, nie ma problemu. Dlatego mi bardzo imponują detale. Bardzo mi imponują y, chociażby takie rzeczy jak hotel w Bydgoszczy, który ma wystawione na recepcji drożdżówki. Przychodzisz do hotelu, możesz się poczęstować, nie ma sprawy. Ich to pewnie kosztuje w skali miesiąca, nie wiem, tysiąc złotych, ale ja do tej pory zapamiętałem i mówię wam o tym, że jest hotel w Bydgoszczy w centrum, w którym są za darmo drożdżówki na recepcji. Kurczaki, to dużo nie kosztuje, hoteli jest mnóstwo, ale to już świadczy o tym, ojo, ktoś się skupia na budowaniu dobrych wrażeń obecności z moją firmą już zaraz na wstępie. Żeby było śmieszniej, to nie jest hotel w postaci jakiejś międzynarodowej sieciówki. Wiele malutkich detali buduje niesamowity wizerunek firmy, może zbudować. I to są często rzeczy, które bardzo mało kosztują i to samo robię w swoim sklepie internetowym, jednoosobowym, gdzie to praktycznie poza trzema tygodniami w roku ja wszystkie paczki sam pakuję i mam relacje ze wszystkimi klientami w sensie takim bezpośrednim, że wiem, że jeżeli ja się nieco bardziej postaram i dodam te dwa detale jakieś od siebie, to że to może wzbudować nieproporcjonalnie dużo dobrego. Tylko musi się człowiekowi chcieć. Dlatego moim zdaniem warto jest dbać o detale. A tym jednym z detali, albo inaczej, żeby mieć czas na detale, to też w przypadku prowadzenia własnej firmy wydaje mi się, że strasznie ważne jest to, żeby dbać o porządek.
Ja jestem bałaganiarzem. Naprawdę. I stoczyłem ze sobą wiele różnych walk, aż się nauczyłem porządku. Bo każdy jeden bajzel prędzej czy później zawsze mi się mścił i gdybym dalej był bałaganiarzem, dzisiaj bym tutaj nie dotarł, bo nie zdążyłbym z rzeczami, które miałem dzisiaj do zrobienia do godziny czternastej dziesięć. Yy, tak, tak dla przykładu. I popełniłem w życiu chociażby takie błędy jak cała firma na pulpicie, gdzie to nagle komputer wyparował razem z pulpitem. Cholera. Potem nagle się okazuje, że przez to, że te wszystkie rzeczy były w jednym miejscu na pulpicie, który mi wyparował, zawalam rzeczy wobec moich klientów, dużych, biznesowych, bo ja straciłem także ich rzeczy. Jeżeli człowiek sobie potem sumuje to pod względem ilości pracogodzin swoich na, ogar- na ogarnianie bałaganu albo pracę w bałaganie, to nagle się okazuje, że musimy być strasznie bogaci, żeby mieć bałagan. A ja doszedłem w pewnym momencie do wniosku, że mnie finansowo nie stać na to, żeby mieć bałagan u siebie w firmie. I potem mi się włączył niestety perfekcjonizm. Ale właśnie przez to, że mamy ogarnięty porządek, mamy więcej czasu na detale i mamy mniej sytuacji takich, kiedy to nasz klient czuje, że mamy bałagan. I nie udało mi się znaleźć takiego screena, ale pewnie zdarza wam się czasami, że idziecie do jakiegoś sklepu internetowego, gdzie dostajecie adnotację: zamówienie zostanie wysłane po wcześniejszym potwierdzeniu dostępności stanu magazynowego. Ja sobie wtedy zadaję pytanie, kuźwa, to wy nie znacie swojego stanu magazynowego? Jak to jest możliwe? Być może właśnie to wynika z bałaganu, że komuś się nie chciało przez kilka lat zrobić porządku na swoim stanie albo wdrożyć odpowiedniego oprogramowania, które będzie mm, przeciwdziałało takiej sytuacji, że my sprzedamy coś, czego nie mamy, albo ile razy wcześniej sprzedaliśmy coś, czego nie mamy i klient był wkurzony, a myśmy mieli jeszcze jedną dodatkową czynność do zrobienia, albo kilkanaście dodatkowych czynności tylko i wyłącznie przez to, że mamy bałagan, albo nie mamy odpowiedniego systemu. I w drugą stronę. Mam trochę w sobie właśnie tego perfekcjonizmu i y, oduczam się tego, że nie wszystko musi być zrobione na sto procent. Ta prezentacja jest zrobiona na dziewięćdziesiąt pięć procent. Ale jeżeli bym chciał ją zrobić na sto, to bym ją robił dwa razy dłużej. A jeżeli bym robił ją dwa razy dłużej, to pewnie bym tutaj nie przyjechał albo wcale bym jej nie wysłał. I tak samo jest w przypadku wielu różnych firm, wielu różnych biznesów, wielu różnych zestresowanych pracowników, także na etacie. Oni chcą mieć zrobione wszystko na sto dziesięć procent. Przez to strasznie dużo czasu poświęcają na te pięć. A często jest tak, że te pięć brakujące procent widzimy tylko i wyłącznie my. I to jest bardzo podobnie jak z krzywym nosem.
Teraz, jeżeli wam powiem, że mam krzywy nos, to wy zauważycie, że ja mam krzywy. To jest to moje brakujące pięć procent do, do, do twarzy. No dobra, dziesięć. Kolejny schemat to jest wszystko albo nic. Albo biznes będzie zajebisty od pierwszego dnia i albo osiągnę milion w pierwszym roku, albo to nie ma sensu. Kurde, nie ma nic pośrodku. To też jest związane bardzo często z perfekcjonizmem. Też jestem perfekcjonistą. Wszystko albo nic. I znowu też są takie rzeczy, które można wydelegować komuś i którymi nie musimy my zajmować się osobiście. W firmie jednoosobowej, w startupie to nie jest tak, że my mamy robić absolutnie wszystko, ponieważ niektóre rzeczy inni zrobią za nas lepiej. Chociaż wiadomo, że to, że to kosztuje, ale dzięki temu ja się mogę skupić na tym, co jest najważniejsze i co tylko ja mogę zrobić w rzeczywistości. Ponieważ ja nie będę dobrym grafikiem, nie będę dobrym programistą. I to jest strasznie dla mnie istotne i podziwiam wielu różnych ludzi w wielu różnych branżach, że nie decydują się na to, żeby wdrożyć jakieś oprogramowanie do zarządzania e, chociażby obro-, e, dokumentami czy procesami, zadań, zadaniami we własnej firmie, co wprowadza niesamowity chaos. I tak samo nie jestem w stanie zrozumieć sklepu internetowego, który dziennie robi ponad sto wysyłek i nie ma etykieciarki z etykietami samoprzylepnymi, tylko pracownicy siedzą i składają karteczki i wkładają ją do środka do plastikowych kangurków. Tracąc przy tym niesamowicie dużo czasu, już nie mówiąc o środowisku, bo każdy taki jeden kangurek to jest dodatkowa, dodatkowa folia, którą trzeba wyprodukować, a każda etykieta to jest cała kartka A cztery, którą trzeba złożyć na pół. Często okazuje się, że wdrożenie dosyć taniego rozwiązania, próba poszuka- poszukiwania rozwiązania na rzeczy, do zautomatyzowania rzeczy, mm, które są powtarzalne, daje niesamowitą, niesamowicie dużą oszczędność czasu, organizuje nam porządek i jednocześnie jesteśmy finansowo do przodu, bo mimo tego, że często trzeba zainwestować, tak samo jak trzeba zainwestować w etykieciarkę, która kosztuje tysiąc sto złotych, ale ona zwraca się po roku. Mając ogarnięte to wszystko, co jest wokół biznesu, można pomyśleć o, o social mediach. I prawda jest taka, że y, mając zdrowy fundament firmy, możemy z nią wychodzić bez skrępowania na, na zewnątrz. Pamiętając o jednej bardzo ważnej rzeczy. Tego też nie wiedziałem. Najistotniejsze jest właśnie to, co ja mogę dać swoim widzom, a nie to, co oni mogą mi dać. Ponieważ ja w pierwszej kolejności jestem twórcą filmów, a w drugiej kolejności jestem dopiero człowiekiem, który żyje z odzieży kolarskiej. I to jest ten taki niepisany układ. Ja w socialu daję z siebie wszystko, co tylko mogę użytkownikowi, nie oczekując niczego w zamian.
Ponieważ bardzo dużo firm ma dokładnie odwrotny schemat. Zaobserwuj mnie, moją firmę z fotowoltaiką. Tylko po co? Co zaobserwowanie losowej firmy, jaką mi przyniesie korzyść? Tymczasem, e, tak dla przykładu u mnie, żeby ten bilans i balans został zachowany, mniej więcej półtora dnia roboczego każdego tygodnia muszę poświęcić na danie czegoś moim widzom. Bez względu na to, co to jest. Czy to będzie właśnie kolarstwo szosowe, czy to będzie fotowoltaika, czy każda inna branża, w której chcecie działać. Jeżeli się tym pasjonujecie i człowiek się dzieli tym w stosunku do innych osób w sposób e, bezinteresowny, szczery, prawdziwy, to taka osoba będzie miała tych followersów, będzie miała coraz większe zasięgi, które w przyszłości sprawią, że być może będzie można z tego żyć. Ale właśnie tylko i wyłącznie pod takim warunkiem, że my to chcemy zrobić w sposób szczery i prawdziwy. I musimy z siebie dać bardzo dużo i wyprodukować dużo, żeby w taki sposób to mogło funkcjonować. I wtedy wydaje mi się, że to ma sens i osoby są w stanie docenić to, że nasz profil, czy też nasza marka, czy nasz kanał na YouTubie jest, jest wartościowy i warto jest go zaobserwować. Sami ludzie z siebie nie przyjdą do naszej marki, do naszego profilu, czy właśnie też nie wcisną tego klawisza subskrybuj. Oni to zrobią wtedy, kiedy będą, e, kiedy będą widzieli te nasze starania. I przede wszystkim właśnie też nie można się wstydzić tego, że jesteśmy jacyś. Każdy z nas jest jakiś, każdy ma, każdy ma wady. Ja podobnie, ja nie jestem zarąbistym sportowcem, nie odnoszę niesamowitych sukcesów, nie jestem wcale najszybszym kolarzem, e, zajmuję miejsce na zawodach co najwyżej trzynaste, a nie trzecie, ale się tego nie wstydzę, a przynajmniej oduczyłem się wstydzić tego, że, że jestem sobą po prostu. I to jest dla mnie najistotniejsze, że właśnie ja nie muszę ubierać żadnej y, maski. Y, I nie muszę wcale też oczekiwać tego, że będę miał niesamowicie duże zasięgi, bo ja nie mam bardzo dużych zasięgów. Mnie obserwuje y, łącznie sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy osób wśród tych kolarzy szosowych w tej niezwykle małej niszy. I faktycznie jak jestem gdzieś na zawodach, to wszyscy mówią cześć, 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 ale to jest ta moja nisza. A wy tutaj nie wiecie, a wy nie wiecie tutaj z kolei, co to jest za gość, nie? Ale to jest właśnie to, że ja działam w pewnej niszy. A, i każdy z nas może stworzyć taką niszę, jeżeli się w odpowiedni sposób szczery w nią zaangażuje, to to może naprawdę fajnie, fantastycznie działać.
Ale na gravelu ostatnio wyorałeś.
A, dobra. To kojarzą mnie tutaj cztery osoby, przepraszam. Marek, dwie osoby spośród organizatorów i jeszcze ty. Tak.
O, jest więcej, jest więcej.
Jest więcej, tak.
I przy tym wszystkim jeszcze, to, to, to co jest bardzo ważne, znaczy to, to jest, ja nie mówię, że mam rację przy tym wszystkim, o czym wam mówię. Ja staram się nie być właśnie tym banerem reklamowym, w sensie nie zaczynam komunikacji w, w, na Facebooku, czy też na Instagramie, czy na YouTubie, mówiąc od tego, cześć, słuchajcie, kupcie moje ciuchy, bo ja dzisiaj nagrałem wideo. Ponieważ marka ma twarz. I każdy jeden błąd, który ja popełnię, rzutuje na moją markę. I każda firma jednoosobowa y, to jest y, marka osobista. I co ma swoje wady i zalety. Pijany kolarz szosowy w ciuchach prawie pro yy, doprowadza do wypadków. To jest koniec marki osobistej, nie? Przez to wszystko staram się robić troszkę mniej, ale robić to lepiej. Kiedyś miałem dokładnie odwrotną strategię. Sprzedać jak najwięcej, wyprodukować jak najwięcej wideo. Może być słab, słabe, ale wyprodukuj, ale będę robić trzy materiały w tygodniu zamiast jednego. Ale okazuje się, że wcale nie. Wcale nie będzie lepiej. I z tego też względu właśnie wolę obracać się w tej niszy kolarstwa szosowego, mając produkty tylko i wyłącznie produkowane w Polsce. Sprzedam ich mało, ale sprzedam zarąbisty produkt, a każdego klienta będę znać z imienia i nazwiska, a nie z numeru. I mogę to robić konsekwentnie, codziennie po trochu. Nie czując się przytłoczony ilością pracy, jaką ja sam, sobie samemu narzucam, chociaż są takie dni, jak chociażby dzisiaj, że wszyscy sobie przypominają, kurde, prezent miałam mu kupić. A tak ogląda tego gościa, nie? Ale to jest akurat dla mnie bardzo przyjemne i, i, i dające mnóstwo, mnóstwo satysfakcji i każdemu z was tego życzę. Żeby w taki sposób to działało. W tej właśnie korelacji, że codziennie po trochu mam pasję, z której mogę żyć, nie chodzę do pracy. Naprawdę. Ale to właśnie wymaga moim zdaniem bardzo dużo czasu i poświęcenia i niekiedy wielu dni, kiedy to siedzicie po czternaście godzin w robocie, albo kiedy to człowiek przychodzi z pracy i pracuje w domu dalej, nie mając po drodze przez trzy lata ani jednego weekendu, albo też urlopu. I to jest tak samo, jeżeli ja bym gdziekolwiek, w którym momen-, w którymkolwiek momencie zaczął występować w roli gwiazdy i mówił, cześć, ja jestem tym mega popularnym gościem w tym, w tym gronie sześćdziesięciu trzech tysięcy osób, nie? Które startują w triathlonie. Kurde, to się nie uda i to czuć, nie? I znowu wracamy do tej pizzerii, nie? Pani robi zarąbistą pizzę do tego stopnia, że o, aż obraża klientów, którzy są rozczarowani tym, że nie podaje keczupu. I właśnie wtedy, kiedy ma się tę pokorę, to człowiek troszeczkę y, lepiej, wydaje mi się, łyka też krytykę. I każdy z nią ma i będzie miał w przyszłości bardzo dużo do czynienia właśnie, zwłaszcza stawiając swoje pierwsze kroki. I kiedyś się obrażałem na krytykę, albo bardzo mocno ją przeżywałem, biorąc każde jedno negatywne słowo do siebie. Ale wydaje mi się, że wtedy, kiedy zrozumiemy to, że każdy z nas ma prawo do błędu, nikt z nas nie jest idealny, żaden biznes nie musi się udać, możemy popełnić dziewięć błędów, a za dziesiątym się uda. U mnie było dokładnie tak samo. Dziewięć biznesów rozłożyłem, Yy, I działa jeden. No jeszcze drugi jednoślad, ale jednoślad działa tylko dlatego, ponieważ ja się już tym nie zajmuję osobiście.
Leszku chciał...
Nie wiem, ile wyszło czasu?
Na szczęście profesor Dragan nam go trochę zakrzywił, więc...
W sumie racja. Nie wiem, czy dwadzieścia pięć minut, czy czterdzieści pięć minut gadałem.
Chciałbym, chciałbym dać szansę chociaż na jedno, dwa pytania, jeżeli takie macie. Cały czas mówisz o marce premium, bo generalnie jakby...
Nie, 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 nie chciałem mówić, że to jest premium. Znaczy unikam tego sformułowania, ale y, to, jaką my jesteśmy marką, to zależy od nas samych, nie?
Ale tak naprawdę.
A i wydaje mi się, że mamy często właśnie taką naleciałość z lat dziewięćdziesiątych, Polska lat dziewięćdziesiątych, że wszystko musi być tanio i są klienci, którzy patrzą tylko i wyłącznie na cenę. A moim zdaniem już nie ma miejsca na to, żeby walczyć tylko i wyłącznie ceną i to jest zawsze y, obraz na Allegro. Też robię zakupy na Allegro i patrzę, że są firmy, które się biją o pięćdziesiąt groszy marży, nie? I ja sobie tak myślę, kurczę, ile trzeba sprzedać tych świnek dla buldogów francuskich z marżą trzy złote, żeby wyjść na swoje. Jak trzeba strasznie się narobić przy tym wszystkim. A, i tworząc kolejny sklep, czy kolejną firmę, która się zajmuje dokładnie tym samym, czym zajmuje się pięćset innych firm w naszym województwie, często nie ma sensu. Bo albo bardzo mocno się właśnie wyróżnimy, że będziemy mieli inną komunikację, albo będziemy mieli fajną jakość obsługi klienta i przyciągniemy takie osoby, które nie patrzą na cenę aż tak bardzo, nie? Bo tu nie chodzi o to, żeby łupać niesamowicie klienta i też nie chcę wam mówić, że mam niesamowicie dużą marżę kwotowo, bo tak nie jest, ale z drugiej strony wiem, że muszę ją pilnować, bo jeżeli przestanę pilnować marży, to przestanie mnie być stać na jakość obsługi klienta. A dla mojego klienta ważniejsza, albo inaczej równie ważna jak jakość produktu jest jakość obsługi. To, że, to tak dla przykładu wam podam, to, że masz zamówienie bez względu na to, jak dużo ono jest. Ono przychodzi, nie wiem, w pudełku, ono, ono pachnie zamiast śmierdzieć plastikiem tej czarnej folii. Równo przyklejam wszystkie etykiety, ponieważ mam zamówień dziesięć, a nie sto dziesięć. Produktu, który jest drogi, bo alternatywnie mógłbym sprzedawać gacie kolarskie za pięćdziesiąt pięć złotych, tak jak są firmy, które sprzedają to na Allegro. Oni sprzedają tego dziesięć razy więcej, żeby wyjść na dokładnie to samo, na co ja, nie? Tyle, że ja mam bardzo mało zwrotów i bardzo mało reklamacji. I z-, dalej znam klienta z imienia i nazwiska. I za tydzień ktoś do mnie pisze na Facebooku: słuchaj, bo ja zamawiałem u ciebie spodenki, pamiętasz jak ci pisałem, że nie wiedziałem, czy L-ki, czy X L-ki? Tak, pamiętam. I to jest dla mnie coś, co sobie niesamowicie cenię, bo pracuję w dużym spokoju.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję. Leszku, już nie będziemy teraz więcej pytań zadawali, bo już mamy jedną prezentację.